O tym, że Microsoft planuje wypuszczenie swojej własnej przystawki do grania w chmurze, mówiło się już od jakiegoś czasu. Nic jeszcze oficjalnie nie ogłoszono, natomiast w sieci pojawiły się już rendery tak zwanego Xbox Stream Box, czyli właśnie takiej przystawki do grania w chmurze, więc wygląda na to, że coś jest na rzeczy. Przyjrzyjmy się najpierw właśnie tym renderom, bo jeśli porównać je do aktualnych konsol Xboxa, szczególnie Xboxa Series S, no to ta przystawka, jak to mówią teraz, wygląda całkiem legitnie. Małe białe pudełeczko przypominające wielkością talię kart ma raptem kilka portów. Z przodu USB-A i przycisk synchronizacji z padem. Z tyłu natomiast port do przewodu sieciowego RJ45, USB-C do zasilania oraz HDMI, mówi się też o Wi-Fi. No i to tyle. Ani to specjalnie ładne, ani nowoczesne, ale wygląda na zgrabne i na tyle małe, żeby położyć pod telewizorem i zapomnieć o jego istnieniu. Zapytacie, po co Microsoftowi kolejny sprzęt? Otóż jego przeznaczenie jest proste. Ma streamować gry w ramach usługi xCloud. Chyba już wszyscy doskonale wiemy, na czym ta chmura polega. Możemy dzięki niej grać w gry z Xboxa bez Xboxa, na przykład w przeglądarce, na smartfonie czy na tablecie. Dodając do tego Xbox Game Pass, wychodzi nam fajna usługa, w której nie potrzebujemy dedykowanego sprzętu do grania, żeby grać. W teorii, bo w praktyce bywa różnie, raz lepiej, raz gorzej i wszystko zależy od tego, kiedy xClouda włączycie. Już widziałem, że w sieci ludzie krzyczą: wow, rewolucja, Sony obsra... No nie no, kochani, bądźmy poważni i spójrzmy na ten sprzęt już bez takiej niezdrowej ekscytacji. Zamysłem chmury Microsoftu jest granie na sprzętach, które nie są grom dedykowane, czyli na przykład małych, lekkich ultrabookach, przeglądarkach internetowych, telewizorach, smartfonach, tabletach, a nie czymś, co kupujemy specjalnie po to, żeby grać. Czyli jeśli faktycznie przygotowywany jest taki Xbox Stream Box, no to on się nie wpisuje w tę ideę grania w chmurze na czymkolwiek. No bo gdyby się wpisywał, to można by było grać faktycznie na czymkolwiek, na przystawkach, które są już na rynku i przede wszystkim na aplikacjach do telewizora. Zobaczcie, to by było dopiero przełom, rewolucja w momencie, kiedy każdy nowy telewizor miałby możliwość zainstalowania aplikacji do xClouda i generalnie do Game Passa, żeby można było sobie pod ten telewizor podpiąć któregokolwiek pada od Xboxa i po prostu grać. No umówmy się, nowe telewizory i te starsze też mają na tyle wydajne procesory, że są w stanie obsłużyć aplikację do streamowania, skoro obsługują Spotify, Netflixa, HBO i tak dalej. A nie chodzi o to, żeby dodatkowy gadżet dokupować, ewentualnie umożliwić tym przystawkom, które już są na rynku, możliwość właśnie grania w chmurze. No, co robi Microsoft, jeżeli faktycznie przygotowuje takiego boksa małego, taką przystawkę do telewizora, no to po prostu wypuszcza w sumie kolejnego Xboxa, tylko bez możliwości Xboxa, czyli przystawkę, która jest dokładnie tym samym, co każda inna przystawka do telewizora, taka smart, a nie jest konsolą.
No bo co w zasadzie może lepiej zrobić w takiej przystawce Microsoft? No umożliwić bezproblemowe podłączenie pada. Ale pada powinno się móc do chmury podłączać do czegokolwiek i on powinien po prostu dobrze działać. Co może jeszcze robić więcej taka przystawka? Oczywiście umożliwiać obsługę usług streamingowych Spotify, Netflix, HBO, Amazon i tak dalej, i tak dalej. No ale umówmy się, to robi praktycznie każda przystawka, którą dokupujemy do telewizora. A tak naprawdę, jeżeli już kupujemy nowy telewizor, wiecie, 4K, HDR i tak dalej, no to tam też są systemy smart, czy to LG, czy to Samsunga, czy to każda inna firma, która obsługuje Android TV, ma możliwość zainstalowania aplikacji do usług streamingowych, więc tam też powinna się po prostu pojawić aplikacja do chmury Microsoftu, która pozwala grać bez potrzeby inwestowania, kupowania dodatkowej przystawki. Swoją drogą bardzo ciekawe, jak to się będzie faktycznie nazywać, no i ile będzie kosztować, bo kwota, jaką trzeba będzie przeznaczyć na ten sprzęt dodatkowy do grania w chmurze, jest bardzo istotna. Jeżeli by na przykład dodawane to było za złotówkę czy za 10 zł do pada od Xboxa, super, no ale nie sądzę. Zobaczcie, Xbox Series S wydaje się takim najbardziej korzystnym cenowo, najtańszym paszportem do Game Passa, takim aktualnym do tej generacji. Natomiast konsolę można kupić w promocjach za około 1000 zł. Wszystko zależy od tego, ile będzie taka przystawka Microsoftu do chmury kosztować, no bo jeżeli będzie faktycznie to symboliczne 100-150 zł, no to różnica jest bardzo duża. A jeśli będzie kosztować połowę tego, co kosztuje Xbox Series S, no to chyba jednak lepiej dołożyć i mieć tego pełnoprawnego, słabszego trochę Xboxa pod telewizorem, który przecież też jest mały i zgrabny, a nie takie, wiecie, małe pudełeczko, które potrafi tylko i wyłącznie streamować. No i w takim bardzo czarnym, smutnym scenariuszu może się okazać, że jeśli Microsoft faktycznie wypuści taką przystawkę, no to magicznym sposobem nie będzie chciał oferować możliwości zainstalowania aplikacji na konkurencyjnych przystawkach czy na telewizorach. No bo po co, skoro może, że tak powiem, zrobić, że będzie to ekskluzywne na wyłączność dla ich sprzętu, no byłoby naprawdę niefajnie. Przyhamowałbym też z tą niezdrową ekscytacją chmurą ogólnie, ale też chmurą Microsoftu. Oczywiście tutaj bardzo dużo zależy, w którym momencie testujecie tego xClouda, bo ja mam takiego pecha, że co włączę, to no, działa tak sobie, ale zdarza się, że działa naprawdę w porządku i gdzieś tam na tablecie, na iPadzie sobie podłączam pada i jakiś czas sobie gram. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest usługa, która jakkolwiek dobra by nie była, to jednak będzie mieć tego laga. Laga, który wynika z całej konstrukcji usługi, czyli pakietów, dużych pakietów danych, które muszą być wysyłane między Wami a serwerem. Bardzo dużo oczywiście zależy od Waszego łącza i czym lepsze, no to tym lepiej, ale też bardzo dużo zależy od tego, jak aktualnie usługa funkcjonuje. No i powiedzmy, że w takie gry typu strategie turowe, japońskie RPG turowe, visual novels, czy generalnie gry, które nie wymagają jakiejś szybkiej reakcji gracza i postaci, no to okej, można grać, można przymknąć oko na to, że czasem ta jakość obrazu będzie gorsza, no bo tam się trochę pokompresuje i tak dalej, i tak dalej. Ale w grach, w których liczy się celne oko, szybki czas reakcji i ludzie inwestują na przykład pieniądze po to, żeby mieć lepsze routery, podłączają się przewodowo do konsoli, a nie bezprzewodowo, do tego kupują telewizory z niskim czasem reakcji, No to nie jest dla nich usługa, bo wszystko to, co zyskają na tych rzeczach związanych z obniżeniem czasu reakcji, no to stracą na samej usłudze streamingu. Więc moim zdaniem to nie jest do wszystkich gier. Też trzeba pamiętać, że nie wszystkie gry Microsoftu, nie wszystkie gry z Game Passa też działają w chmurze, więc jeszcze musimy trochę poczekać, żeby faktycznie ta biblioteka się pokrywała jeden do jednego do tego, co można grać na konsoli i PC-cie, czy generalnie konsoli, a chmurze. Jestem bardzo ciekawy o tym, co Wy sądzicie o chmurze jako takiej, o chmurze Microsoftu, ale też właśnie takiej przystawce, która miałaby się pojawić podobno jeszcze w tym roku i dużo wskazuje na to, że faktycznie może się pojawić. Napiszcie proszę na dole w komentarzach, co Wy o tym myślicie. No i jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!